Now I got this feeling that haunts me, as real as the blood running through my veins. Now you're living right here inside me, and I'm just trying to cope with the things you say. Even if the curtain drops and the daydream stops, we might just give it one more shot, or just end it on the spot. Is this the final call? As we're stuck in a crowded ticket hall, is this the final call? Tell me, what are we waiting for? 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 I was turning blind with emotion. I wanted you so bad it was hard to breathe. You found me in my darkest moment. You got inside my head, now you just won't leave. Even if the curtain drops and the daydream stops, we might just give it one more shot. Tell me, should we board the flight? Is this the final call? As we're stuck in a crowded ticket hall, is this the final call? Tell me, what are we waiting for?
Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, w kolejnym vlogu. Ja już sobie zrobiłam śniadanko, wyszykowałam się, zrobiłam sobie pyszną kawkę latte. Można bez ekspresu zrobić. Wygląda prawie tak jak z ekspresu. Ja sobie będę piła kawkę, jadła śniadanko. Pogoda jest dzisiaj tragiczna, leje, a my dzisiaj jedziemy na konie. Więc nie wiem, jak to ogarniemy. Ale na szczęście tam jest hala, więc jako tako nie będzie źle. No ale sam fakt, nie chce się po prostu jechać, jak jest taka pogoda. No ale zrobimy to. Jeszcze muszę później iść po parę rzeczy, po mleko chyba. I coś jeszcze miałam kupić. Coś chyba jeszcze miałam kupić, ale wyleciało mi z głowy. Więc zajadam. Wam życzę miłego dnia, miłego oglądania. Oczywiście to jest idealny moment, żebyście w tym momencie tutaj nacisnęli przycisk subskrybuj. To jest najlepszy moment teraz. Ja chwilę poczekam. Dziękuję.
We can something or fall into nothing.
Zaczynamy.
I know I'm decided, but it's up to you. Different directions, different connections. I am going nowhere, but it's up to you. Is this the final
Kochani, ta kawka to po prostu sztos. Naprawdę smakuje jak latte. Jak miałam ekspres, to praktycznie podobnie smakowała. A sobie po prostu ręcznie spieniłam mleko i wlałam do tego kawkę. I oto cała filozofia, więc jak nie macie ekspresu i nie stać was teraz na wydanie 2000, no to latte możecie pić w domu nawet bez ekspresu. A omlet przepyszny. Moje kochane, w międzyczasie zrobiłam naleśniki, jest godzinka 10:40, a ja już mam naleśniki przygotowane. Tutaj będzie farsz wytrawny, sosik, więc wszystko jest przygotowane. Smażąc naleśniki, robiłam porządek w pokoju Klaudynki, więc też już jest odgruzowany. A teraz szykujemy się. <laughs> Szykujemy się na koniki.
Tam białą chcę.
Tak, zaraz mama ci ją przeprasuje. Tylko zrobię tacie naleśniki, dobra?
No to zaraz się
Mhm. Więc tak, moi drodzy, robota w re. Przyjadę, to zrobię babkę, babeczki, korpusy do tych marcheweczek takich z ciasta drożdżowego i co? I galaretę. A jutro wstanę rano, to nastawię żurek, bo chyba później po prostu na obiad zjemy żurek, bo nie będę nic gotować. Jutro ugotuję warzywa na sałatki. Co ja tam jeszcze mam? Aha, dzisiaj jeszcze malowanie jajek, wiadomo, no bo to muszę w ogóle znaleźć jeszcze koszyczki. I koszyczek i po prostu no wybrać tam te też serwetki, bo nie wiem, w jakim one są stanie, więc trochę mnie jeszcze dzisiaj czeka.
Ale to moje
Zaszachowałam.
Cicho, nie szachuj.
święto jest.
Jakie twoje święto?
No tak.
Imieniny masz?
Tak.
Jedziemy na konie. Jest outfit, jest wszystko, jest zabawa, tak?
A nie wiem, czy telefon wziąłem.
No, trudno. Już nie będziemy się wracać. Najwyżej raz nie będziesz miała telefonu. Życie tak mówią, nie? Torebunię sobie wzięła.
Moją.
Coś tam mówisz? O Boże, jedziemy na konie. Co on taki daleki? No patrz, nawet ja nogami nie dotrzymuję, no tylko on tak potrafi.
Ale mam...
Jakbyś widział, jak Kacper jeździ, miałam tyle miejsca na nogi. On był całkowicie tam z tyłu. Jeszcze w Passacie.
Masakra. Masakrycation, jak to mówią, nie? Bailando. Przepraszam, tam coś jedzie, bo ja nic nie widzę.
Ja jestem z tyłu.
O!
Czemu ty tak od dupy strony jedziesz?
Co to? Myślałam, że to policja. Bo tam to zawsze, moi drodzy, jest pociąg.
To czemu nie nagrywasz siebie, tylko to?
Jadę, jak ja jedzie?
150 metrów.
What are we waiting for? What are we waiting for?
Proszę dziecko, masz matkę influencerkę, to musisz to przeżyć, że nagrywam się wszędzie. Nawet jak siedzę w stadninie koni. <laughs> Patrz, jak biegnie. Nikola, jak psy. No co to przecież? Jakie jesteśmy fajne, takie fajowe dziewczyny jesteśmy, tak. Tak. Ogonem. Koza, która macha ogonem. Niewiarygodne. <laughs> Nie wiedziałam, że one machają jak psy. Czemu mam cię głaskać? Tutaj, tak, tutaj, ośwędzią pleciuchy, no, no, no. No, no, no. Jesteśmy po konikach, jak Lodusia się było? Gites majonez, tak? Fajnie się jeździło na łódkę. Te dziewczyny też chciały łódkę. Chyba wszyscy lubią tą łódkę. Wracamy do domu. Wróciłyśmy z koników. Ja jeszcze poleciałam na szybkie zakupy do Biedry. Takie już, mam nadzieję, ostateczne, ostateczne. I co kupiłam? W promce było mleko. Przy zakupie 6 kosztowało złoty 50, więc 6 mlek. Jako przykładna żona wzięła mężusiowi piwo na święta. Dwa <laughs> aż. Znaczy pewnie jedno będzie moje. Tutaj wzięłam chleb tostowy, bo nie mamy. Mąkę, bo mogłoby mi braknąć. Wzięłam budyń, bo był bez cukru, to do sernika. Jeszcze drożdże. Wzięłam też żeberka, bo po świętach będę robiła. Bulion warzywny. Dwa ogóry. Ser żółty. Wzięłam salami i taki mierzwiowy. Boczuś. Jeden pomidor malinowy wzięłam. Te serki są mega dobre. Kupiłam je ostatnio przez przypadek i naprawdę bardzo mi posmakował. Prosty skład, tylko 3 składniki. I jeszcze drożdże. I ja takie oto zakupy i za to zapłaciłam 68 zł. Dacie wiarę? Masakra. Więc tak. No a teraz szykuję nam naleśniczki, zjemy obiadek i potem biorę się za babki. I teraz śniadanko, obiadek zajadam, pyszne naleśniczki wytrawne. I oczywiście będę oglądała mój odcinek przygotowania do świąt wielkanocnych. Jeżeli jeszcze nie oglądaliście, to bardzo Was zachęcam.
Wkręciłam się mocno w nagrywanie, więc <laughs> dość dużo teraz odcinków będzie na kanale. Jem i biorę się za robotę. I ja zabieram się teraz za robienie mini babeczek waniliowych. One będą do koszyczka, ale też takie wiadomo do zjedzenia. I co ja tu mam zrobić? Jajka, 3 jajka. Po prostu miksuję z cukrem. I 60 gram cukru. Mamy 60 i ja to teraz będę miksowała. Tak umiksowałam jajeczka z cukrem. Później co tam idzie? Dodajemy olej, 100 ml oleju, 100 gram mąki pszennej, 100, budyń waniliowy mamy, dokładnie taki. Pół łyżeczki sody. Czym się różni soda od proszku do pieczenia? Bo w niektórych przepisach jest tak, w niektórych tak i sama już nie wiem. Po prostu całe wsypię. I aromat waniliowy. Taką łyżeczkę dam. Delikatnie miksujemy i babeczki będą gotowe. Babeczki się prezentują całkiem dobrze. Teraz wrzucam je do airfryera. Wyszło mi idealnie 2, 4, 6, 8, 12 sztuk. Ta jedna to już jest trochę taka mocno naciągana. Więc wrzucam i piekę. Ale nie weszło <laughs> 12 sztuk. Te troszkę nawet takie są przytulone mocno do siebie. Myślę, że takie 15-20 minut i babeczki będą. Babeczki to pikuś, robią się, na pewno pewnie wyjdą, ale najgorszą zmorą u mnie jest babka zwykła, która po prostu nigdy mi w środku nie dochodzi. Nie wiem, co robię źle. Mam nadzieję, że tym razem wyjdzie. Kupiłam już taką specjalną blachę do tego, bo myślę, że może w tej będzie po prostu Lepsze. No ale czy wyjdzie, to się okaże. Tak wyglądają babeczki już udekorowane czekoladką, cukrem pudrem i kremem pistacjowym. Moi drodzy, wyszła mi babka! Pierwszy raz od nie wiem kiedy. Zobaczcie, jaka jest piękna. Ja ją zaraz poleję czekoladką i jak wystygnie, to ją skosztuję na pewno z dziewczynami. Ale jestem pod wrażeniem, jak ona pięknie wygląda. Tak cieszę się, <laughs> że wyszło. Piekłam różne ciasta, a babka mi nigdy nie wychodziła, gdzie babka praktycznie jest najłatwiejszym chyba ciastem, nie? Więc jest! Mamy to! Mąż będzie ze mnie dzisiaj dumny. Tada! Mamy to, mamy to, moi drodzy, piękną babkę piaskową, ozdobioną może nie jakoś mega artystycznie, ale jest, jest, jest! Ale się cieszę <laughs> naprawdę, bo po prostu mnie to denerwowało, że mi to nie wychodzi. Ale nie wiem, czy to była forma, czy po prostu ja nie miałam cierpliwości, czy o co chodzi. Wyszło. Moi drodzy, test. Pyszna. W końcu by mi wyszła. Babki upieczone, więc dziewczyny biorą się za malowanie jajek. Ja już jestem cała brudna. W ogóle była kłótnia. Rozumiecie, że ja po prostu do tej pory dochodzę do siebie. <laughs> Żeby 14-latka kłóciła się, że ona musi mieć taki kolor, ona musi mieć taki koszyk. Ja w ogóle byłam pewna, że ona w tym roku w ogóle nie będzie chciała trzymać koszyka, bo to wstyd. Nie, ona musi mieć koszyk. I to najładniejszy. I ona musi go sobie sama przystroić i sama sobie zrobić, bo inaczej się nie da. Więc <laughs> masakra. Tu są jedne jajka, tu drugie, żeby się nie pokłóciły. Będą malowały farbami, a matka będzie patrzyła.
Może być taki na to na przykład.
Możesz sobie dać nawet co chcesz.
Olej.
Możesz sobie to namalować.
Tu mam to wyprysnąć?
No, tylko żeby nie wyprysło na te. Dasz radę?
Ja?
No, a kto? No.
No myślę, że ona.
A jak to się otwierało, to nie ma tego takiego? Gdzie jest zakrętka? Tumanku. To się robi tak. O! I patrz! Działa!
Bardzo dużo.
To tak się działa, to tak działa, to tak działa. Co już malowałam?
Wzorki.
Co?
Przyniosłabyś mi taśmę?
A nie masz więcej tej wstążeczki? Żeby gęsto było?
Poczekaj.
Nie zaglądaj mi do jajka.
Czemu buzia z czekolady? Tak się usrałaś tego niebieskiego. Masz inne kolory, jakbyś chciał.
No ale tu, no nie będzie widać.
Taka jesteś habeciara.
Nie wiedziałaś o tym?
Wzięłaś tą taśmę ze sobą teraz?
Kochanie, nie wzięłam, tam gdzie się dałam.
Fajnie wiedzieć.
Melduję, że galaretka się robi. Pięknie. Tutaj wywar się robi. W międzyczasie zrobiłam ciasto drożdżowe na moje marcheweczki. I w zasadzie z gotowania to będzie dzisiaj tyle. Teraz umyję sobie naczynka, bo co? Bo ciasta będę piekła dopiero jutro. Bo u mnie później te ciasta tak szybko nie pójdą, a boję się, że stracą na świeżości. Babeczki, babki wiadomo mogą dość długo stać, ale tamte wolałabym na świeżo. Jutro wstanę, to nastawię żur. Żurek zrobimy. Nastawię warzywa na sałatkę na pewno. Zrobię te marcheweczki, dokończę. Bułeczki zrobię. No i w zasadzie tyle, bo ja jajka chyba będę robiła dopiero w poniedziałek. Więc tak sobie to rozplanuję, żeby jutro się nie zajechać. Bo niestety. Czekam jeszcze sprzątanie. To najgorsze. No ale damy radę jakoś, nie? Nie ma tego aż tak dużo. Zaraz naczynka sobie umyję. Zobaczę, co tu moja Klaudunia robi. Co tam?
Oglądam.
Oglądam. My z Klaudunią złożymy naszym widzom życzenia. Życzymy Wam zdrowych, spokojnych, radosnych świąt Wielkiej Nocy. Co?
Wielkanocy.
Wielkanocy albo Wielkiej Nocy. Żebyście po prostu miło spędzili czas w gronie najbliższych. Dziękuję Wam za to, że oglądacie nasz kanał, że piszecie komentarze, subskrybujecie. Za wszystkie życzenia Wam serdecznie dziękujemy. Bo to Wy jesteście motorem napędowym tego kanału. My zabieramy się do roboty. Wy pewnie też jesteście zapracowani, jak to wszyscy Polacy przed świętami, nie? Stoły się będą uginać. I tak jest u nas i u Was i u każdego pewnie. Dziękuję Wam za wszystko. Oczywiście subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. I do zobaczyska. Bye, bye.
Bajo.
Now I got this feeling that haunts me, as real as the blood running through my veins. Now you're living right here inside me, and I'm just trying to cope with the things you say. Even if the curtain drops and the daydream stops, we might just give it one more shot or just end it on the spot.